Czy komuś tu odjechał pociąg? A może cały peron? A może to najlepsza alternatywa, jaką dostaliśmy do zestawu Nawiedzona Rezydencja? To sprawdzimy dzisiaj, bo więc zbudowałem trzecią, ostatnią alternatywę. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Troszkę bym, no może nie skłamał, ale pamiętajmy o tym, że przecież te zestawy są po to, by się nimi bawić, by nie przebudowywać. Do tego namawia nas zresztą seria Kreator i sam zbudowałem ostatnio chociażby swoją wersję w Star Wars, uniwersum Star Wars właśnie z tego zestawu. Czy to koniec mojego przebudowywania? Nie wiem, zobaczymy, co tu się jeszcze wydarzy, bo cały czas ten zestaw eksploatuję. A z czym spotykamy się dziś? Z ostatnią, moim zdaniem najmniej fajną opcją tejże budowli. No więc omówmy ją, bowiem składa się ona z dwóch elementów. Pierwszą z nich jest taki oto peron i nie można mu odmówić słodkości. Jako stary człowiek mógłbym się czepić, że jaki brak tutaj torów, ale nie będę, bowiem ten pociąg lewituje, a? Sprytnie to sobie wymyślili. Peron ma wszystko to, czego peronowi trzeba. Jest zegar, jest dynia. No, czy peronowi trzeba dyni? Najwyraźniej. Jest miejsce do siedzenia, jakże fajne. I wiecie, jak na tak kombinowany build całkiem sprawnie zrobione. Jest i światełko, są i schodki. Naprawdę, ten build jest super. Jest nawet dziurka na jakąś myszkę lub inne stwory, potwory.
Miał, kurde.
Na przykład na kurbaba. Pewnie nie raz zamawiając kebaba miesiany, misiany, oblizywałeś się, myśląc o jego pięknym smaku, ale nigdy nie myślałeś, że później spotkasz kurbaba, którego mogliście spotkać w shortsach. Peron, wielki plus. A pociąg? No tutaj już rzekłbym tak kolorowo nie jest.
Kto to przyszedł?
Ja wiem, że to jest upiorny pociąg i tak dalej, pewna umowność, ale mnie troszkę przeszkadza, że te koła, nawet jeśli ziemi nie sięgają. Gdyby jeździł po torach, no to tym podwoziem szurałby. Dobra, ale nie czepiajmy się jak stary człowiek, bo jest tu też dużo innych fajnych detali. Jak chociażby te tutaj z ogniami. Wiecie, kreator nie słynie z detalowości, jakiejś takiego łałowości w stosunku do tego, jak jest wykończany, a tu się postarano. Cała bowiem ta też konstrukcja to jakby była budowana pionowo, finalnie ją tak doczepiłem. Również sam tutaj przód, choć mógłbym narzekać, że się rusza, ale na półce wyglądać będzie ok, jak i całe to wykończenie tutaj przodu, łącznie z tą górą tu. Jest git. Tutaj zwisałem jakieś łańcuchy, z tyłu jest, spójrzcie, nawet miejsce na węgiel, docenianko. No i w środku miejsce również do sterowania tymże pociągiem. Naprawdę super. Nie ma wielkiej różnicy, z której strony właściwie pokażę wam pociąg, z dwóch jest praktycznie identyczny, no poza wspomniane, że tu zwisa łańcuch, a tu jest taka, nie wiem, może do zwolniania węgla, czy coś takiego. No nie fajne jest to, że w dzisiejszych czasach Lego się rozpada, jak tylko dotkniesz. Fajne detale, bo tak jak wspomniałem, kreator z detalowości nie słynie. Choć oczywiście są chlubne wyjątki. Pociąg jest więc Bardzo okej, wykończony i nie wygląda źle. Podjąć decyzję, czy lepszy był statek, czy lepszy jest pociąg, właściwie jest mi ciężko i myślę, że to byłaby subiektywna decyzja w zależności od tego, czy preferujemy pojazdy szynowe, czy pojazdy pływające. Tu się dodatkowo to jeszcze łatwo ściąga, innymi słowy, to po raz kolejny nie jest montowany na szybko, na ślinę model, bo musimy, bo trzeba, bo kreator wymaga trzech opcji. To mógłby być pełnoprawny zestaw, gdyby, no właśnie, gdyby nie jedna rzecz, nie cena. Wciąż, odkąd kupiłem ten zestaw, narzekałem, że kosztuje 300 z groszem, no dziś już go chyba za 280 nawet wyhaczymy, ale wciąż oczywistym jest, że ten zestaw 280 nie byłby wart. On by dla mnie musiał kosztować, nie wiem, 150, by mnie zachęcić. Jest git, spójrzcie, tu okienka, tu wszystko. Te detale były tu wciskane i naprawdę jest to jeden z tych modeli, a to nie jest takie oczywiste, bo ostatnim tak fajnie z trzema alternatywami rozwiązanym modelem był chyba statek piracki, który był w moich rękach. Poza tym te modele alternatywne są raczej troszkę na siłę, oczywiście mają sens, ale a tutaj wszystkie trzy mają naprawdę duży. Tylko tak jak mówię, jeszcze raz nie ta cena. Bazowy model powinien kosztować poniżej 300 katalogowo, a alternatywę nawet gdybyśmy chcieli, to one powinny kosztować poniżej 200, jak nie nawet koło 150. Innymi słowy, wszystkie trzy są git. Czy moja alternatywa jest git? Nie aż tak fajna jak to, ale sami ocencie. Ocencie też inne moje filmy. No i nie kończymy przygody z nawiedzaniem, więc zostańcie i...